Gdzie ty jesteś? Jep. Ha, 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 ha. Dobrze ci tak, szmato. Ebana. Został jeszcze kawałek, żeby go tam wystraszyć. Pnąć czy coś, nie wiem. Ui, w końcu. Dobra, super, już mamy trochę więcej plazmy. To my sobie tutaj ustawimy tą wielonóżkę, moce na maksa. Ona się to będzie straszyć. A teraz to na razie to mamy jakiegoś kocura, tak? To weźmiemy wszystkich, tutaj przywołałem brzękiem łańcucha. Moce, obsesja się ładuje, zaraz będzie naładowana. Moce, brzęk łańcucha. Tylko tyle. Zaraz sobie powinien jakiś przyjść. Kolos. No, dawaj, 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 dawaj. A, tu jest, to sobie może weźmiemy tutaj, co ten boski krzak ma, jakie to ma moce. Pułapka. I tu sobie wystraszymy trochę. Ha, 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 ha. Ale dostał w gacie. <laughs> Się chuj ta baba. No, tu będzie ten bluszcz. Zaraz. Gdzie jest ten poskręcony bluszcz? A nie ma go, nie widać. Dobra, rezerwa. Weźmiemy sobie. Gdzie jest postrzałka, obsesja? No, dawaj, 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 dawaj. Tego na razie weźmiemy sobie koniec. Z tym całym rączką. A niech zejdzie sobie jakiś ten w końcu skorumpowany gliniarz. Muszę pilnować tą.
Dawaj, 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 no. Chodźcie, chodźcie. No, dawaj. Czy to jest Walenty Kocur? Chodźcie, chodźcie. Jezus, niestraszna niespodzianka, no. Kurczę. Który to jest ten skorumpowany? Bo już nie wiem. Jesus Christ. Wszyscy se poszli. Wadzio, stój, stój raczej. Co my tu mamy? O, Denny Moren i co tu mamy? Boski krzak. Pnącze. Zwiąż. I zobaczymy, jak działają te pnącze. <laughs> No, come on, come on, come on. I jak? No. Trzęsienie ziemi. Ho, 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 ho. Co oni tańczą? Super.
Czy opuszczę nie może?
No. Rezerwa. O, super, już jeden uciekł. A ten... Co, no dobra. Gdzie jest ten cały? O, jest Stefan Jama Łasica. Policjantka Kaśka Bezgłoska. No ta, ale no. O, doktorek, super.
<laughs> Dobra, weźmiemy sobie tą wielonóżkę. Gdzie by ją tutaj usadowić? Tu się usadowi. Na doktorku. Tak. Dobra, no. Weźmiemy sobie moc obsesja. Niech podziała. Ustawimy sobie rozkazy. Nowy rozkaz. Używaj wyłącznie mocy z obecnego poziomu. To tylko. Niech będzie. O, jak się trochę muli komputer. Na doktorku wszystko działa. O Jezus, ale się muli. No dawaj, dawaj, dawaj. Nie, zmienię się, myszkę sobie zmienię. Chyba. Bo trochę muli. Tej myszki, tak mi się zdaje. Jest grafika, myszka, wyłącz, zatwierdź. Dobra, od razu trochę lepiej. No, oglądajcie te zwłoki. Dawać, dawać, dawać. <laughs> No, to jakoś zobaczyła coś, ale to chyba nie ta. Ups, chyba nie. O, tu coś jest? A,
Ten gliniarz sprzedaje się jak ulicznica. Dawaj go tu!
to jest ten. Jak on się nazywa? Kocur. Gdzie jest ten kocur? Kocur jest tak, ulicznica, tak? To jest kocur, spoko. Moce. Znaczna niespodzianka.
Najwyraźniej nasz profesorek ma sprzymierzeńca.
Uuu. On ma sprzymierzeńca. Gdzie on jest, profesorek? Profesorek sobie poszedł. No tak, a nas zostawił. Czekaj, kocur, życiorys. Idź do. Kocur jest tu na górze.
Weźmiemy tam prądzika, nie, rączkę. O. Żywa pochodnia, o. Jest ognisko. Może. Ten co się zaciął, czy co? Dawaj, dawaj tutaj wszystkich. O Jezus, no. Gdzie jest ten kocur? Kocur gdzie jest? Tutaj gdzieś jest? Kurde, no. Rozpływak. A kocura tu nie ma. Kocur se tu gdzieś na górze. Hasa. Dobra, weźmiemy sobie boski krzak. Moc pnącze. I to na wszystkich działa. Tak, gdzie jest kocur? Dobra, kocur to sobie pierwszy pójdzie. I zaraz powinien już być. Oglądać. Tak, już widzimy filmik. Jak będzie oglądać zwłoki. No. <laughs> Tutaj płaczę.
Przeczytałabym ci twoje prawa, śmieciu, ale żadne ci nie przysługują. Mam nadzieję, że nacieszyłeś się judaszowymi srebrnikami, bo twoja dusza nie jest warta nawet miedziaka.
Dobra, super. No nie da super. Tu nie moce. Wszystkie. Super, tak. Mamy wszystkie duchy w komplecie. Czas straszyć.
Buff wiążemy tutaj. Wszystkie moce. Telekineza, wszystko. Wszystko, co napadnie. Boski krzak wiążemy tutaj. Wszystkie moce.
Po co tyle? Dajmy inni. Czy spoza pala masz jakie?
Tak. O, weźmiemy tutaj może elektryczność. Jest elektryczność? A nie ma.
A rozpoczekaj mi oczy.
Nie ma nikogo z